Dzień dobry, kochani. Bardzo, bardzo dziękuję z góry za to, że wielu z Was miało to na sercu, żeby przyłożyć rękę do powstawania podcastów Tłusta Owca w przyszłym roku. Nasza akcja dwadzieścia sześć na dwadzieścia sześć trwa i suma zebrana już rośnie i rośnie. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Dzięki temu będę mogła wyprodukować kolejne podcasty z bardzo ciekawymi osobami, które żyją blisko Boga, które dzielą się swoim doświadczeniem, dzielą się objawieniem, zrozumieniem tego, jak ich Bóg prowadzi i przez to też inspirują Was. Jeżeli jeszcze się nie dołożyłeś do tego, chciałbyś wesprzeć nasz projekt, chciałbyś sfinansować przynajmniej kawałeczek jednego odcinka albo może nawet cały, to proszę zajrzyj tutaj, w opisie tego filmu jest link do naszej zrzutki na naszą fundację. Wszystko jest możliwe. Chcielibyśmy móc wyprodukować kolejne dwadzieścia sześć odcinków w kolejnym roku i wierzę, że Ty również możesz mieć w tym udział. <laughs> Tak więc każda złotówka się liczy. Z góry bardzo, bardzo dziękuję. A teraz już, kochani, przechodzimy do kolejnego wersetu, który mówi o tym, jak budować dobre relacje. To jest w sercu Boga, jest w centrum Bożego Królestwa. Relacje. Boże Królestwo to tak naprawdę Boża rodzina, gdzie jest Ojciec i Jego dzieci. Musimy uczyć się ze sobą yy, rozmawiać, <laughs> być, yy, żyć, dlatego że będziemy spędzać całą wieczność ze sobą. Dlatego te relacje to jest coś, ta umiejętność bycia ze sobą jest yy, umiejętnością wieczną, która pozostanie nam na zawsze. <laughs> Tak więc, kochani, uczymy się dzisiaj z Ewangelii Mateusza, piątego rozdziału. Otworzymy sobie dwudziesty czwarty werset. Może dwudziesty trzeci jeszcze przeczytamy. Jeśli więc przyniesiesz swój dar na ołtarz i tam przypomnisz sobie, że twój brat ma coś przeciwko tobie, zostaw swój dar tam przed ołtarzem, idź i najpierw pojednaj się ze swoim bratem, a potem przyjdź i ofiaruj swój dar. Bóg tutaj pokazuje, że relacje z innymi ludźmi są tak ważne w Bożym Królestwie, są tak zasadnicze, że nie możesz mieć prawidłowej relacji z Bogiem, jeżeli nie masz prawidłowej relacji z ludźmi. To oczywiście jest prawdą również w drugą stronę. Tak? Jeżeli nie masz dobrej relacji z Bogiem, to nie będziesz umiał mieć dobrych relacji z ludźmi, ponieważ od Boga uczysz się, jak te relacje powinny wyglądać. Uczysz się, czym jest miłość, czym jest przebaczenie, czym jest łaskawość, życzliwość i wtedy zaczynasz również przenosić to na te relacje z innymi ludźmi. Ale jeżeli myślisz, że możesz być blisko Boga i możesz rozwijać się duchowo i być takim duchowym człowiekiem, ale zaniedbujesz równocześnie relacje z innymi ludźmi, to się mylisz. Nie możesz być blisko Boga, jeżeli nie potrafisz być blisko z ludźmi.
Tak więc tutaj w tych dwóch wersetach mamy właśnie to odniesienie, że jeżeli chcesz złożyć Bogu dar, chcesz się podobać Bogu, to co masz zrobić najpierw? Idź pojednaj się z bratem, ponieważ jest to niezbędny warunek do tego, żeby móc przyjść do Boga. Nie możesz jakby zaniedbywać pewnych rzeczy, a zaniedbanie to jest rodzaj grzechu, a, a z drugiej strony oczekiwać, że Bóg ciebie przyjmie i że Bóg z tobą będzie rozmawiał tak, jak gdyby nic się nie wydarzyło. Nie, Bóg będzie pokazywał, pokazywał ci różne takie sfery twojego życia, które wymagają uporządkowania. Jeżeli chcesz podobać się Bogu, jeżeli chcesz być naprawdę w porządku, jeżeli chcesz być człowiekiem prawym i szlachetnym, to Bóg będzie ci pokazywał, jak uporządkować twoje relacje z innymi ludźmi. I w tych wersetach jest poruszona kwestia, że ktoś ma coś przeciwko tobie. Czyli ktoś czuje, że został źle potraktowany przez ciebie, um, może zraniony, coś zrobiłeś nie tak i ta osoba ma to przeciwko tobie. To zauważ, że to jest twój obowiązek, że to ty masz pójść do tej osoby i wyjaśnić tą kwestię. Pojednaj się ze swoim bratem. Najpierw się pojednaj z nim, czyli wyjdź z inicjatywą i zapytaj może, co masz przeciwko mnie, albo dlaczego, dlaczego uważasz, że cię zraniłem, co takiego się wydarzyło, co mogę zrobić, żebyś był szczęśliwy, co mogę zrobić, żebyś, żeby nasze relacje były dobre. Chcę zrobić wszystko ze swojej strony, żeby te relacje były dobre. Zależy mi na tym, ponieważ zależy Bogu na tym. Boże Królestwo nie może istnieć, jeżeli nie ma dobrych relacji między nami nawzajem. Dlatego, że Królestwo Boże jest powiedziane, że jest pomiędzy nami. Ono właśnie przerabia, przejawia się w relacjach. Nie ma go, jeżeli nie ma miłości, jeżeli nie ma przebaczenia, jeżeli nie ma pokoju, jeżeli nie ma życzliwości, szacunku. Tak więc to, co musimy zrobić, to też przeskanować troszeczkę swoje <laughs> życie i zobaczyć, czy ktoś przypadkiem nie ma czegoś przeciwko nam. Być może my mamy coś przeciwko innemu człowiekowi i wtedy też by trzeba było z miłością to zakomunikować. Nawet jeżeli ta osoba nie chce się pojednać, nie chce zrozumieć naszych racji, okej, trudno, ale, ale my musimy jakby mieć e, po swojej stronie taką czystą kartkę, czystą przestrzeń, że my komunikujemy to, komunikujemy to z miłością, nie w złości. A z drugiej strony też interesuje nas to, czy myśmy kogoś nie zranili, czy myśmy komuś nie wyrządzili jakiejś krzywdy. I chcemy, żeby inni ludzie też byli z nas zadowoleni.
Oczywiście nie na takiej zasadzie, że, że chcemy <laughs> wszystkich zadowalać, ale interesuje nas to, czy przypadkiem nie zgrzeszyliśmy przeciwko komuś. Może mieliśmy dobre intencje, ale jakby intencje są nieważne, bo i tak możemy kogoś zranić, mając nawet dobre intencje, ponieważ jesteśmy ułomni, grzeszni i nie jesteśmy tacy super wcale, jak nam się wydaje. Tak więc ta uważność odnośnie naszego zachowania względem drugiego człowieka jest bardzo ważna. I nie czekajmy, aż ktoś przyjdzie i nam coś powie. Słuchaj, tutaj żeś nawalił. Tylko spróbujmy być czuli i zauważać, jeżeli ktoś się od nas odsunął, jeżeli ktoś widać, że jest smutny, jeżeli ktoś już z nami nie spotyka się tak często albo się nie odzywa, zapytaj się, co, co u ciebie, co się dzieje, czy przypadkiem czegoś um, nie zrobiłem nie tak. Być może czymś cię zraniłem, być może e, czymś cię obraziłem, może powiedziałem coś, co było dla ciebie nieprzyjemne. Nie, nie chcę, nie, nie chcę, żebyś był nieszczęśliwy, nie chcę, żebyś miał dyskomfort. Chcę ci powiedzieć, że cię lubię, że cię kocham, chcę relacji z tobą. To jest bardzo ważne, żebyśmy zabiegali o te relacje, żebyśmy zabiegali, żebyśmy nie machnęli ręką, a trudno. No trudno, to ta relacja się posypała, ale żebyśmy zabiegali. Boże, pokazuj nam osoby, które może właśnie gdzieś tam się wymsknęły z, po, z naszego kręgu bliskich ludzi i daj nam odwagę i siłę, żeby, żeby wyciągnąć rękę do nich. Nawet jeżeli coś mają nam do zarzucenia, żebyśmy mieli siłę temu sprostać i usłyszeć to i ukorzyć się przed tymi osobami i okazać im miłość. Modlę się, Boże, o to, żebyś pokazywał nam, jak, jak możemy Ciebie naśladować w miłości i szacunku do innych osób, nawet jeżeli ktoś się odsuwa od nas i, i też czujemy się może tym zranieni, ale, ale żebyśmy mieli siłę być ponad to i żeby wyjść z inicjatywą i okazać miłość pomimo wszystko. Żeby ktoś mógł powiedzieć, co mu leży na sercu i żebyśmy mogli też przeprosić, żebyśmy mogli jakby ułatwić te relacje. Proszę Cię, Boże, żebyśmy mogli być blisko Ciebie i w takiej harmonii z Tobą, przez to, że okazujemy miłość dookoła. Proszę Cię o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen, kochani, dziękuję Wam bardzo. Wierzę, że te trudne tematy, które teraz poruszamy, są, są tak zasadnicze, są tak ważne i czasami, czasami one wymagają takich pewnych akcji <laughs> z naszej strony, które, których nie słyszeliśmy, żeby ktoś tak robił. Nie słyszeliśmy, żeby ktoś tak postępował. Ale Bóg namawia nas do tego, byśmy naśladowali Jego, nie innych ludzi, nie otoczenie nasze, nawet nie ludzi z Kościoła czy ze wspólnoty, ale żebyśmy Jego naśladowali. Tak więc ten standard, ta poprzeczka jest podniesiona dużo wyżej. Dziękuję Wam bardzo za ten poranek i zapraszam na jutro. Do zobaczenia. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Pa.